Dzień dobry, dzień dobry. Witamy bardzo serdecznie. To my, Rozparagrafowani. E, witam Magdę Chrzanowską-Thiede, panią mecenas z Kancelarii Naworska Marszałek. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam.
Cześć Magda, tak wprost, bo już któryś raz z kolei tutaj jesteś a, i rozmawiamy na tematy e, trudne, tematy, które dotyczą rodziny, małżonków, dzieci.
Cześć Maciej.
Dzisiaj będzie o dzieciach, chociaż oczywiście pośrednio też o, o dorosłych, o, o, o rodzicach, bo chcemy się zająć, moi drodzy, dzisiaj tematem kontaktów, ustalenia kontaktów, bo chyba bardziej o to będzie chodziło. Często są takie sytuacje, w których jeśli już się nawet rozeszliśmy, tak nie stanowimy małżeństwa czy też pary, no to gdzieś te problemy z dziećmi pojawiają się właśnie w tym momencie, kiedy to dziecko może iść do ojca, kiedy ma być u matki, na jakiej zasadzie. I tych sytuacji jest bardzo wiele, a więc myślę, że mamy dużo, dużo dzisiaj do przegadania. No to rozpoczynamy. Spróbujmy prześledzić te możliwości, mądrzej mówiąc ścieżki prawne, w jaki sposób to zrobić, żeby ustalić te kontakty, kiedy powinniśmy ustalić te kontakty, bo sytuacja jest często taka, że rozchodząc się, małżonkowie mówią, nie, no nie będziemy sobie robić problemów z dzieckiem, prawda? Jasiu ma tam te pięć, sześć, siedem, dziesięć lat, w zależności od tego właśnie, a jak, no jak, jak, jak dorosłe jest to dziecko. No i oczywiście ono lubi być z tatą, lubi być z mamą, natomiast rodzice sobie ustalają. Ale później pojawia się sytuacja, w której tym rodzicom przestaje pasować. Na przykład, że tato ma tylko w weekendy, a mama ma przez cały tydzień i czy też odwrotnie. No i właśnie jak to ustalić, co z tym zrobić, co z tym zrobić, żeby dalej się nie kłócić i, i nie drzeć tych kotów, tak, między sobą, żeby ta sytuacja była jasna. Czy mamy takie prawne rozwiązania?
Tak, jest dokładnie tak jak Maciej mówisz, że ludzie w momencie, gdy się rozstają, często w zgodzie, tak? Bo nie wszyscy rozstają się w jakimś konflikcie, mówią, nie będziemy regulować kontaktów, będziemy umawiać się na bieżąco. Często problem pojawia się przy okazji ferii, wakacji, gdy nagle okazuje się, że jest wyjazd na narty i, i mama, i tata chcą w tym pierwszym tygodniu na przykład.
Mhm. Właśnie.
Albo jest problem mm, soboty, gdy następuje to przekazanie dziecka, wiadomo, jedni późno wracają, drudzy chcą wcześniej wyjechać, no i zaczyna się problem.
Mhm. No i jak temu zaradzić? Można to, czy właśnie, czy można to, czy przepisy to jakoś mogą uregulować?
Dlatego można. Oczywiście, oczywiście, że mogą. W pierwszej kolejności przyjmijmy rodziców, którzy byli małżonkami i rozwodzą się w sądzie.
Dobrze.
Wtedy możemy mieć dwie sytuacje. Pierwsza taka, gdy jest olbrzymi konflikt, no i to pomijamy na ten moment, no bo wtedy ustali to sąd, więc tutaj rodzice, sąd będzie widział.
Mhm. Bo sąd będzie widział po prostu, jaki stosunek rodzice mają do siebie, prawda? I jakby, a, a dziecko jest na pierwszym miejscu chyba w tej sytuacji, pod, nawet podczas sprawy roz-, rozwodowej, tak? Bo jest jakby takim głównym e, czynnikiem, dla którego, no, na, na który sąd zwróci zwłaszcza uwagę, nie?
Tak. Tak, dobro małoletniego dziecka jest zawsze dla sądu najważniejszym, tak, nadrzędne.
Nadrzędne. Mhm.
Więc w sytuacji, gdy jest konflikt, sąd będzie orzekał o tych kontaktach. Natomiast są sytuacje, gdy strony chcą się rozwieść na jednym posiedzeniu, mają wszystko ustalone i ustalają, nie orzekamy o kontaktach.
Mhm.
Sąd się na to zgodzi. Natomiast trzeba pamiętać, że to jest punkt do konfliktu na przyszłość.
No tak.
Dlatego zawsze radziłabym i zawsze tak doradzam swoim klientom, że mimo tego, że chcą szybki rozwód, nie są skonfliktowani, aby spisać porozumienie rodzicielskie.
Mhm.
To jest taki dokument, w którym strony ustalają kontakty, widzenia, czy opiekę naprzemienną, koszty utrzymania dziecka, co jest potrzebne do prawidłowego funkcjonowania tego dziecka. Jest to taki dokument, który strony mogą spisać same, natomiast ja osobiście radziłabym jednak ym, skorzystać
Mhm. Skorzystać z pomocy prawnej. I tutaj od razu wtrącę, że mamy taki dokument na stronie w w w kropka rozparagrafowani kropka p l. Jeśli przejdą Państwo na tę stronę, to tam dokument, on się nazywa, Magda, jeszcze raz?
porozumienie rodzicielskie.
Porozumienie rodzicielskie. I to krok po kroku sam dokument prowadzi Państwa, w jaki sposób wypełnić go, żeby to było po prostu prawidłowo wypełnione, prawda?
Tak, bardzo Państwa zachęcam do skorzystania z tego wzoru. Przygotowaliśmy go właśnie z myślą o takich sytuacjach i staraliśmy się, aby wyczerpać wszelkie kwestie, które mogą się pojawić w takich sytuacjach.
Mhm.
Także wracając, to przygotowujemy takie porozumienie, strony je podpisują i składają do sądu.
Mhm.
Wówczas sąd, orzekając rozwód, może w zależności od praktyki danego sędziego przepisać to porozumienie do wyroku, bądź ustalić, że kontakty przebiegają w sposób ustalony w porozumieniu rodzicielskim i to porozumienie rodzicielskie znajduje się w aktach sprawy, więc jest takim formalnym dokumentem, do którego w razie czego można sięgnąć.
Zobacz, bo powiedzieliśmy o tym, że podczas sprawy rozwodowej, czy takie porozumienie rodzicielskie można złożyć do sądu w każdym momencie, bo na przykład już jesteśmy rozwiedzieni, rozwiedzeni, przepraszam, i na przykład pojawiły się problemy, bo najpierw się umówiliśmy, że będziemy zgodnie decydować o dziecku i tu nagle, tak jak ty powiedziałaś w pewnym momencie, a bo ja chcę ten tydzień ferii, a ja chcę inaczej i zaczynają się konflikty. Czy takie porozumienie można złożyć w innym momencie niż na przykład sprawa rozwodowa? Już po rozprawie rozwodowej, już zupełnie w innym czasie?
Jeżeli już się rozwiedliśmy, jeżeli już mamy wyrok, no to sprawa się już zakończyła, prawomocna, w tej sprawie już nic złożyć nie możemy.
Jasne.
Natomiast zawsze możemy wystąpić z takim wnioskiem w odrębnym postępowaniu.
Mhm.
Możemy skierować wniosek do sądu o ustalenie takich kontaktów, wskazując na to, że właśnie w wyroku to nie zostało ustalone, ale jednak taka potrzeba zaistniała w przyszłości.
Czy powiedz mi w sytuacji, w której, dobrze, bo porozumienie rodzicielskie, to jak sama nazwa wskazuje, to jest porozumienie między jednym a drugim rodzicem, czyli oni muszą wyko- wy- wypracować jakiś konsensus, tak? Jakąś zgodę. A jak postępuje pewnie sąd w sytuacjach, w których rodzice kompletnie nie potrafią się dogadać w sprawie dziecka? Każdy ma swój sposób wychowania i swój pomysł na to, żeby to dziecko z nim było w takim a takim czasie i nie potrafią się dogadać. I mamy rozprawę rozwodową, to jak postępuje sąd? Czego się mogą ludzie spodziewać?
W postępowaniu rozwodowym, wracając, w postępowaniu rozwodowym, jeżeli rodzice nie będą potrafili się dogadać co do kwestii kontaktów,
Rozwodowym, tak, tak jest. Mhm. No tak.
to wówczas każda ze stron składa swoją propozycję, jak te kontakty miałyby wyglądać, a sąd musi to rozstrzygnąć.
Czyli to decyduje wtedy sąd.
Tak, decyduje wtedy sąd.
Mhm.
Oczywiście sąd nie ma takiej wiedzy z zakresu psychologii, czy pedagogiki, czy wychowania dzieci, takiej wiedzy biegłego, bo życiową to jakąś ma.
Tak.
Jeżeli na ogół, <laughs> jeżeli strony nie potrafią, tak, jeżeli strony nie potrafią się dogadać, to wówczas sąd korzysta z opinii O Z S-u, to jest opiniodawczy zespół sądowych specjalistów, który wykonuje badanie rodziców, dziecka i ustala, w jaki sposób te kontakty miałyby wyglądać, kierując się tym, co mówiliśmy na początku, że to dobro dziecka jest nadrzędne.
Miejmy nadzieję, tak. Mhm. Najważniejsze, tak, oczywiście.
Tak. Także wówczas, jeżeli nie ma zgody, to zdecyduje o tym sąd, korzystając na ogół z biegłych. Jeśli rodzice w sprawie rozwodowej nie ustalili tych kontaktów, a życie pokazało, że jednak bez ustalenia tych kontaktów prawidłowo funkcjonować się nie da, no to zawsze mają taką drogę, że mogą złożyć odrębny wniosek do sądu rejonowego już wówczas, bo rozwód jest zawsze w okręgowym, a ten wniosek już do rejonowego, gdzie wnoszą o to, aby sąd ustalił kontakty z dzieckiem.
Tak. Czy jedno, jeden z rodziców może też wnieść taki wniosek?
Tak, oczywiście, najczęściej tak jest.
No bo wiesz, zwykle jest konflikt, nie?
Tak, jest konflikt i najczęściej to właśnie jeden z rodziców wnosi.
Mhm.
Często to jest na przykład, że wnosi o takie uregulowanie kontaktów matka, z którą dziecko na przykład na stałe mieszka, ponieważ ma już dosyć tego, że Ojciec dzwoni, mówi, słuchaj, w sobotę zabieram Marysię, bo jedziemy tam czy siam, tak?
Mhm. Czyli nieplanowanie po prostu.
Nieplanowane, ona ma też coś zaplanowane.
Mhm.
No, no, mimo że, że ludzie żyją z sobą dobrze, rozstali się w zgodzie, to zaczyna się naprawdę problem.
Jasne. Mhm.
Więc często taki wniosek składa matka, często, czasem też taki wniosek składa ojciec, który z kolei stwierdza, że nie, no tak nie może być, niby mieliśmy się dogadać, a zawsze jak ja chcę, to ona akurat wtedy nie może.
I w, w pewnym momencie ten problem przekracza masę krytyczną, wybucha w postaci właśnie złożenia takiego wniosku o uregulowanie tych, tych kontaktów z dzieckiem, nie?
Tak. Dokładnie. Tak. To jest dobry pomysł, żeby taki wniosek złożyć, jeżeli tak to wygląda. Zwłaszcza z uwagi na dobro dziecka, bo często jest tak, że ojciec na przykład mówi dziecku, że za tydzień pojedziemy, nie wiem, do Legolandu na przykład, tak? Dziecko już jest całe szczęśliwe, ojciec ma to zaplanowane, taki wyjazd, nie może go na przykład przełożyć, bo no, ma nową partnerkę, ona ma też dziecko i już wszystko zaplanowali, że wszyscy razem wyjadą. No a mama wtedy mówi nie, bo są urodziny cioci Zosi na przykład, tak?
No tak.
No i zaczyna się problem. Dziecko jest właśnie wtedy rozbite, nie wie, czy iść na te urodziny, czy iść z tym ojcem. Dlatego w takich sytuacjach, gdy one się powtarzają, to rzeczywiście zasadnym jest złożenie wniosku o uregulowanie kontaktów do sądu. I wówczas sąd y, te kontakty ustali.
I trzeba ich przestrzegać.
I wtedy faktycznie trzeba ich przestrzegać, ale mamy wtedy jasną sytuację.
Mhm. A co i gdy na przykład któraś strona nie przestrzega tych zasad?
Wtedy.
Mieli wyjechać na trzy dni, wyjechali na tydzień, mama się denerwuje, nie wie, co się dzieje, jeszcze nie daj Boże, nie odbierają telefonu, to już w ogóle się dzieją, dzieją rzeczy straszne.
No w takich sytuacjach, gdy rzeczywiście już tak bardzo jest strasznie, nie odbierają telefonów i tak dalej, no to no życie.
Mhm. No wiesz, Magda, życie. No.
To, no to w pierwszej kolejności można zawiadomić policję, tak żeby no ustalili, ale w...
Mm, no teraz już tak daleko pojechaliśmy, ale rzeczywiście takie sytuacje też są.
Tak, ale może się zdarzyć, że faktycznie no po prostu ojciec nawet zawiadomi tą matkę.
Mhm.
Słuchaj, nie przywiozę dzisiaj dzieci, przywiozę je za trzy dni, tak? Co już jej komplikuje życie. Nie zgłasza na policję, no bo wie, że wszystko z dziećmi jest okej, natomiast, natomiast on nie dotrzymał w tym momencie umowy.
Że wszyscy żyją, wszyscy są zdrowi.
W takich sytuacjach każda ze stron może złożyć do sądu wniosek o ukaranie.
Mhm.
Składa się taki wniosek do sądu rejonowego, wskazuje się dni, w których ojciec czy matka nie wykonali zobowiązań wynikających z postanowienia sądu i wówczas sąd w pierwszej kolejności zagraża ukaraniem karą pieniężną, ustala na przykład, że to będzie kwota tam pięćset złotych i jeżeli dalej takie rzeczy się powtarzają, to wówczas sąd nakłada karę pieniężną.
No właśnie, bo decyzja o tym, w jaki sposób mają wyglądać właśnie te kontakty, to jest decyzja już sądu. To nie jest tylko umowa między obojgiem partnerów, obo-, obojgiem rodziców, tylko już sądu.
Tak.
A te przepisy, te zalecenia sądu po prostu trzeba przestrzegać. Jeśli ktoś tego nie robi, to może się spodziewać no po prostu kary, tak, pieniężnej, tak, tak jak powiedziałaś. Ja troszeczkę chciałbym teraz wejść w skórę dziecka, no bo zobacz, sytuacja jest taka, a wiesz dlaczego? Bo czytam twoją książkę, Magda.
A bardzo mi miło.
Teraz, teraz czytam twoją książkę Ojciec na marginesie i to jest taka książka, która, e, moi drodzy, ma pomóc ojcom właśnie uregulować, unormalnić mm, właśnie kontakty z dziećmi. Magda napisała tę książkę, ja czytam tę książkę, ale też czytam dla państwa, czyli na głos. E, Taki audiobook pojawi się już za chwileczkę na stronie rozparagrafowani kropka p l. Będziecie mogli również państwo tej książki wysłuchać, czy też przeczytać w formie elektronicznej, w formie e-booka. No i w tej książce napisałaś, że najbardziej cierpią w tym wszystkim dzieci, prawda? Na takich niezgodach, niesnaskach. Często jest w ten sposób, że któryś z rodziców alienuje tego, to, to dziecko, czy też, a z drugiej strony rodzica, na przykład tatę, od, próbuje go odgrodzić od tego dziecka i tutaj moim zdaniem, o ile ojciec sobie poradzi, to dziecko nie rozumie, dlaczego ten ojciec jest cały czas gdzieś odpychany. Takimi drobnymi, jak napisałaś, sugestiami. A tata znów się dzisiaj spóźnił, albo nie, bo tacie to się nigdy nic nie udaje, na tej zasadzie, nie? I to, to powoduje, że to dziecko zaczyna się coraz bardziej oddalać od tego, tego rodzica.
Tak.
No właśnie, czy to też można jakoś prawnie uregulować, powiedz?
Tutaj już wchodzimy na grunt bardziej nie, nie tyle kontaktów, co alienacji rodzicielskiej.
Bo o tym rozmawialiśmy też ostatnio, nie?
O, o tym rozmawialiśmy ostatnio, tutaj może podkreślę po raz kolejny, bo często jednak spotykamy się z takimi zarzutami, że nie należy po tym pojęciem alienacja się posługiwać.
Posługiwać, tak.
Natomiast ja w tej książce wyjaśniam właśnie, że niezależnie czy nazwiemy to zjawisko alienacją, czy przemocą, czy manipulacją, to samo zjawisko jest, tak?
Mhm, mhm.
Niezależnie od tego, jak, jak tutaj chodzi o definicję, tak.
Tak, dokładnie. Bo to chodzi o pewną definicję, prawda? W pra- w prawną i raczej się wiem, że ucieka od, od tej definicji.
Ucieka się, sędziowie też są już przewrażliwieni teraz na to słowo, więc tutaj też trzeba na to uważać.
Mhm. Mhm.
Natomiast samo zjawisko jak najbardziej w dalszym ciągu funkcjonuje.
Mhm.
Ostatnio miałam taką sytuację, to co mówiłeś, że te takie drobne, drobne zdania, ojciec jak zwykle nie może, ojciec jak zwykle nie przyszedł.
Mhm. Mhm.
Właśnie takie komentarze.
Takie komentarze mamy, nie?
Właśnie ostatnio miałam taką sytuację, dlatego o, o tym wcześniej mówiłam, że o tym Legolandzie nieszczęsnym, że ojciec Chciał zabrać dziecko do Legolandu, ustalony został termin, nie mieli właśnie uregulowanych kontaktów.
Mhm. Mhm.
No i ojciec jechał też ze swoją partnerką, która miała też dwójkę dzieci.
Mhm.
To związek już parę lat trwający, dzieci wzajemnie się znają i się lubią. Natomiast mama oczywiście, co powiedziała temu dziecku? Zobacz, nieważne jest, kiedy ty możesz, kiedy my możemy, ważne jest, kiedy mogą dzieci tamtej pani.
Mhm. No tak.
A tak naprawdę wszystko było wcześniej ustalone. Urodziny cioci Zosi, nie wiem, być może były rzeczywiście... No ciocia Zosia to była pani po siedemdziesiątce i jej urodziny polegały na tym, że przychodzą również inne panie po siedemdziesiątce i mają takie fajne spotkanie emerytek. Z tego, co potem się okazało, dziecko mojego klienta było jedynym małoletnim dzieckiem na tych, na, na tych, na tej, na tych urodzinach. Ale no właśnie tutaj też było takie pokazanie, zobacz, ustalają to nie pod ciebie, tylko pod dzieci tamtej pani.
Mhm.
Dzieci tamtej pani są ważniejsze.
Mhm. Tak. No właśnie to jest, to jest duży kłopot, nie? Żeby też zdokumentować w jakiś sposób właśnie takie zachowanie tej strony, która ma dziecko na co dzień i źle je nastawia, bo tak piszesz w, w książce.
Tak. Tak.
Zresztą dla uzupełnienia oboje czytamy tę książkę dla Państwa, więc, a więc mam nadzieję, że też będziecie mogli jej wysłuchać i przeczytać. No więc to nastawianie się jest takie bardzo niebezpieczne, prawda? I tak myślę sobie, w jaki sposób do, zdokumentować, żeby później przed sądem na przykład pokazać takie, takie właśnie zachowania rodzica, nie?
Należy sobie zapisywać takie fakty.
Okej.
Należy także wnioskować o to, aby sąd porozmawiał z dzieckiem. Oczywiście wszystko zależy od wieku dziecka, ale taka granica dziesięć lat to jest taka granica dziewięć, zależno, nie, nie ma, nie ma takiej granicy prawnej, od której sąd decyduje się rozmawiać z dzieckiem. Sąd ma taką możliwość, żeby porozmawiać z dzieckiem, granica nie jest wskazana. Z mojego doświadczenia wynika, że to jest tak na granicy osiem do dziesięciu lat, kiedy sąd decyduje się rozmawiać z dzieckiem, z młodszymi nie chcą rozmawiać. I tutaj się wcale nie dziwię, tak, sędziom.
Mhm. Powiedz mi, Magda, w takim razie jeszcze, co traci dziecko, bo co traci ojciec wiemy, ale dziecko sobie nie uświadamia, że brak kontaktu z ojcem czy z matką, w zależności od tego, gdzie to dziecko jest, czym później skutkuje tak naprawdę.
Co ja mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia? To mogę powiedzieć, że ważne jest to, żeby ojciec działał, żeby nie był tylko takim obserwatorem całym, całego tego zjawiska, emocjonalnie nastawionym, obrażonym na świat, Tylko żeby rzeczywiście konstruktywnie działał, wykorzystywał narzędzia, które daje mu prawo, czyli korzystał z tego, aby złożyć wniosek do sądu, żeby złożyć wniosek o nawet wspólną terapię, żeby złożyć wniosek o badanie przez O Z S.
Mhm.
Bo jeżeli tego nie będzie robił, tylko będzie obserwował to i, i ubolewał nad tym, ubolewał nad tym, ale po prostu, nie wiem, żaląc się swoim kolegom, rodzinie, to to dziecko tak naprawdę nie będzie miało pojęcia i nie będzie w stanie nawet zweryfikować tego później jako osoba już starsza, że ten ojciec chciał tak naprawdę.
I czekał, aż coś się samo zrobi, nie? Mhm. Mhm. No tak.
Po prostu uzna, że ojciec poddał się w pewnym momencie i, i rzeczywiście oddalił się od niego emocjonalnie.
No tak. To znaczy ono zweryfikuje pewnie, nie?
Tak.
Jakby te wszystkie starania, te, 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 te działania wszystkie, które miały sp- sprowadzić sytuację do tego, żeby ojciec miał więcej kontaktu właśnie z tym dzieckiem, no ale to już jest musztarda po obiedzie, jak to mówią, nie?
Niestety jest to już musztarda po obiedzie.
Ciężko już jest to później posklejać, nie?
Ciężko jest to posklejać, ale też trzeba pamiętać, że nasze życie to nie jest tylko dzieciństwo.
Mhm.
I z punktu widzenia dziecka i tego straconego czasu, tego się już odzyskać nie da. Natomiast relacje między ojcem a dzieckiem, nawet już czasem dorosłym dzieckiem, też są ważne i można je mimo wszystko odbudować, nawet jeżeli w tym dzieciństwie nie było wszystko prawidłowo, zwłaszcza w sytuacji, moim zdaniem, gdy ten ojciec będzie umiał pokazać, że próbował, że, że walczył, że próbował, żeby było inaczej, ale się nie dało.
Mhm. No właśnie. Natura nas tak stworzyła, że bez ojca albo bez matki by nas nie było po prostu, a więc każdy ma swoją równie ważną rolę w wychowaniu dziecka i nie można tego nie doceniać.
Dokładnie.
Kontakty z dzieckiem to nie jest jakaś drugorzędna sprawa. To z punktu widzenia dziecka to jest po prostu codzienność. Mam tatę, mam mamę i wszystko tu jest w porządku, nawet jeśli oni mieszkają, mieszkają oddzielnie. No chyba że wybierzemy taką sytuację i to też można tak, taki wniosek złożyć do sądu o opiekę naprzemienną, prawda? Czyli tutaj dzielimy się, no źle to powiedziane jest, ale wychowujemy dzie- dziecko po połowie.
Tak.
E, na przykład, nie wiem, dwa tygodnie mama, dwa tygodnie tata i możemy się na takie, e, na taki układ zgodzić, prawda?
Możemy, jak najbardziej są takie rodziny, które tak funkcjonują.
Ja bardzo popieram taki sposób funkcjonowania.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście no, w jakiś sposób ci rodzice muszą ze sobą się wtedy dogadywać.
No właśnie. I to jest chyba ta podstawowa rzecz, którą, którą warto rzeczy-, rzeczywiście um, ustalić.
Tak. Trzeba pamiętać, że dziecko ma prawo do mamy i do taty. I nawet jeśli rodzice nie są razem, to mogą być razem w, w wychowaniu tego dziecka, w odpowiedzialności, w, po prostu w życiu tego dziecka. I to jest w mojej ocenie bardzo ważne, żeby tak było.
A w tym jesteśmy w stanie, moi drodzy Państwo, Wam pomóc. Jeszcze raz odsyłamy na stronę w w w kropka rozparagrafowani kropka p l, bo tam znajdziecie różnego typu dokumenty, które, tak jak Magda powiedziałaś, po prostu tylko czekają na Was po to, żeby wypełnić je. Wniosek to się nazywa, jeszcze raz przypomnij.
Jeżeli chodzi o kontakty, to mamy różne dokumenty.
Tak, o kontakty. Mhm.
Mówiliśmy o tym porozumieniu rodzicielskim.
Porozumieniu. Mhm.
Tam taki wzór Państwo znajdziecie. Też tak, wniosek o ustalenie kontaktów.
I o ustalenie kontaktów.
Tak.
Mhm. Zapraszamy bardzo serdecznie, proszę korzystać. Jesteśmy dla Was. No i oczywiście polecamy, Magda, książkę twoją, Ojciec na marginesie, siedemnaście prawd o alienacji rodzicielskiej, też na stronie rozparagrafowani kropka p l znajdziecie. Magda, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję również.
Mam nadzieję, że, że już niedługo znowu się spotkamy, a myślę, a myślę, że będzie szybciej niż, to będzie szybciej niż później.
Też na to liczę. <laughs> Tak.
Moi drodzy, wszystkiego dobrego. Pozdrawiamy.
Dziękujemy.